Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku.
Dzień dobry, jestem Marifel z Filipin, a to jest Jakub z Polski. Proszę o lajka i subskryba.
Nie.
<laughs> A tu jest Zosia z Filipin.
Zosia. Zosia. Jesteśmy właśnie nad morzem. Jak widzicie, razem z Zosią, która dzisiaj po raz pierwszy w swoim życiu zobaczyła morze. Przyjechaliśmy tutaj jakieś 2 godziny temu. Zosia na początku była bardzo wystraszona, bo nowe miejsce, pierwsza w życiu jazda na skuterze. Ale po paru minutach przełamała się, zaczęła biegać tutaj dookoła. Była bardzo szczęśliwa. Oczywiście nie była na smyczy tak jak teraz. Już na sam koniec ją tutaj zapięliśmy, bo raz, że opadła już sił, właśnie zasnęła. A dwa, że Zosia chodziła sobie tutaj i nagle z tamtego kierunku po prostu w jednej sekundzie wyskoczyły na nią 3 takie większe psy. Ja widząc to oczywiście zacząłem biec w tamtą stronę. Zosia już wiedziała, że nie ma szans na ucieczkę, także już kładła się na ten piasek. No i ja dobiegłem tam w ostatniej sekundzie. Te psy już były praktycznie przy niej, ale widząc mnie, na szczęście odbiegły. I w taki sposób uratowałem Zosię. No i właśnie teraz jest na tej smyczy tutaj. Na sam koniec, bo zaraz się stąd zbieramy. Ona sobie jeszcze chwilę odpocznie. I zaraz wracamy do domu.
Dzień dobry. There's no rain and it's not hot. Oh, it's my friend there. My Zosia is coming to me. Hi Zosia, say hi. And I will show you this kind. Oh no, there's a spider. Zosia, don't go. There's so spider. This one is spider. It's so scary. Oh, there's another spider too. The spider is eating. I don't know what's it eat. But the spider is eating. I'm so scared. <laughs> I'm so scared. And here, this one too. Oh my god, this one is spider too. It's so scary. And that one is the biggest one. Maybe that one is the king. It's the king, I guess. <laughs> Oh, I don't like this plant. And this plant is so spiky. And this one, the neighbor of the king.
Yeah. There's a neighbor of a thing. And then yeah, it's a king here. Zosia <laughs> is so happy. It's her first time to go outside the country. Oh, I'm so happy, Zosia. What can you say, Zosia? What can you say, Zosia? You're so happy. You're so happy, Zosia. So piękna. Piękna, Zosia. Okay, bye to my vlog. <laughs> Oh, Zosia is tired now, baby. <laughs> She's running so fast. <laughs>
A w miejscu, gdzie jesteśmy, jest taka tablica upamiętniająca wydarzenia z II wojny światowej. Nie jesteśmy tutaj po raz pierwszy, a będąc tutaj jakieś parę miesięcy temu zainteresowała mnie ta tablica, bo z niej możemy tylko wyczytać, że upamiętnia ona wydarzenia z 1944 roku, kiedy lokalni mieszkańcy uratowali 82 amerykańskich żołnierzy, ale tak naprawdę nic więcej nie dowiadujemy się z tej tablicy, także poszukałem sobie informacji i dowiedziałem się, że... Uwaga, uwaga, przenosimy się jeden dzień później. Wczoraj musieliśmy szybko wracać do domu, a za chwilę dowiecie się dlaczego. Mogłem też odświeżyć sobie informacje dotyczące tego wydarzenia historycznego, także teraz opowiem Wam w dużym skrócie, jak to wyglądało. Jest rok 1944. W miejscu, które widzicie jakieś 3-4 km od brzegu, przepływa japoński konwój składający się z 8 statków, na czele którego znajduje się jednostka z 750 amerykańskimi żołnierzami. Parę dni wcześniej Amerykanie dostali informację o tym konwoju, jednak myślą, że przewożeni będą japońscy żołnierze.
Amerykański okręt podwodny zostaje o tym poinformowany i dostaje zadanie odnaleźć ten konwój. I właśnie tak dzieje się 7 września. Okręt podwodny wysyła torpedy w kierunku pierwszego statku, z czego dwie trafiają w cel. A na statku, na którym znajdują się jeńcy, zapada chaos. Japończycy zaczynają strzelać do próbujących walczyć i uciekać amerykańskich jeńców. 687 więźniów i 47 Japończyków ginie, a 83 Amerykanom udaje się dopłynąć do brzegu, z czego jedna osoba umrze następnego dnia. I dostają oni pomoc od lokalnej filipińskiej ludności. A teraz posłuchajcie, dlaczego wczoraj musieliśmy szybciej wracać do domu. Marifel w czwartek wieczorem weszła tutaj do pokoju z taką oto kopertą, którą dostała od moich sąsiadów, a w środku znajduje się zaproszenie na chrzest ich córeczki. I nie byłoby w tym nic dziwnego, tylko okazało się, że jestem zaproszony jako chrzestny. Zobaczcie. Jacob, Godfather. Razem z Marifel bardzo zdziwiliśmy się, no bo nie mamy bliskiego kontaktu z tymi sąsiadami, a ja jeszcze miałbym zostać ojcem chrzestnym. Dlatego nie pozostało mi nic innego jak odmówić, bo raz, że mieliśmy zaplanowany wyjazd do miejscowości Marifel na parę nocy, na cały weekend i poniedziałek i wtorek, bo Marifel w tych dniach nie ma zajęć w koledżu, a dwa, że bycie chrzestnym to jakaś tam odpowiedzialność, a my prawdopodobnie wyprowadzimy się z tej miejscowości za 2 miesiące, no i nigdy już więcej ich nie zobaczymy. Więc w ogóle mieliśmy nie brać udziału w tej uroczystości, ale przełożyliśmy nasz wyjazd na poniedziałek. W sobotę rano pojechaliśmy kupić jakiś prezent. Miały to być ubranka dla tej dziewczynki. No i byliśmy w 3 sklepach, ale nic ciekawego nie znaleźliśmy. Ja wtedy zaproponowałem Marifel, żebyśmy dali po prostu pieniądze w kopercie.
Ale ona powiedziała, że tak nie wypada, więc po długich poszukiwaniach stwierdziliśmy, że po prostu kupimy jakiegoś pluszaka. Zobaczcie sobie teraz, jak wygląda taka uroczystość na Filipinach. Nagranie jest niestety bez dźwięku, bo w tle grała muzyka. Teraz widzicie rodziców z córeczką, którzy są właśnie moimi sąsiadami. To wszystko w tym filmie.
Do zobaczenia niedługo. Bye.